Cześć. Ja właśnie wracam ze swojego standardowego treningu, rozbiegania, raczej marszobieg, czterdzieści minut, minutkę idę, minutkę biegnę, odpoczywam, relaksuję się, odpoczywa moja głowa i dotleniam swój organizm. Teraz wracam i uzupełnię to, czego potrzebuję, bo aktywność fizyczna moim zdaniem jest naturalnie połączona z dietą. Zapraszam do Onet Rano, tam czeka już na nas ekspert i porozmawiamy na ten temat.
Dzień dobry Państwu, Onet Rano od kuchni, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy nie tylko o zdrowym stylu życia, nie tylko trenowaniu, ale porozmawiamy o tym, co najważniejsze, czyli o zbilansowanej diecie i o przekąskach, których możemy używać jako narzędzia. Moim gościem Hanna Stolińska, doktor dietetyczka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa.
Co to znaczy zbilansowana dieta i jak do tego wszystkiego jesteśmy w stanie dołożyć nasze produkty, które mamy przygotowane?
Powiem Ci szczerze, że mam alergię trochę na to słowo zbilansowana dieta, bo to tak ładnie brzmi naukowo, tak ładnie brzmi na papierze, ale żeby to wdrożyć w życie, niestety mamy my Polacy bardzo dużą y, trudność.
Aha.
Chodzi o to, żeby słuchać swój własny organizm, żeby mieć zdrową relację z tym jedzeniem, żeby nie popadać w żadne restrykcje, żeby jeść wszystko w odpowiednich ilościach i w odpowiednim czasie.
Mhm.
No i oczywiście jeść różnorodnie, czyli wkomponować, wkomponować różnie, również y, różne produkty.
A podaj mi to na konkretnych przykładach. Mam przygotowane tutaj produkty. Często słyszę o makroskładnikach i momentami nie wiem, czy do końca ludzie mają świadomość tego, jak powinniśmy w proporcjach dostarczać do swojego organizmu białko, węgle, tłuszcze, cukry.
Mhm. Tak, zrobiła się moda teraz na diety wysokotłuszczowe, wysokobiałkowe, niskowęglowodanowe, a ja uważam, że powinniśmy wszystko jeść w odpowiednich proporcjach, czyli no mówimy też o składnikach odżywczych, które są tak naprawdę we wszystkich produktach spożywczych.
Mhm.
Myśląc o białku, co ci pierwsze przychodzi do głowy?
Twarożek albo skyr.
Mięcho, tak, ryba, ewentualnie nabiał, tak.
<laughs> Nie, co ty. Tak, zdecydowanie tak.
A to białko jest wszędzie, w warzywach też jest białko, w owocach też jest białko, nie ma tylko w cukrze i w oleju. I tak samo jest z tłuszczem i tak samo jest z węglowodanami. Natomiast te proporcje powinny być bardzo zachowane. Około trzydzieści procent powinien stanowić tłuszcz, ale to nie tylko oleje, ale też i orzechy, nasiona, awokado, pestki, które na przykład możemy dodać sobie do śniadania.
Sugerujesz, że ja mam coś przygotować.
E, tak, na przykład mamy tutaj bardzo fajne orzechy. E, no i źródło węglowodanów, czyli albo płatki, albo pieczywo, to koniecznie musi pójść na śniadanie.
Dobrze, a przekąski, czy one są spoko? Które przekąski są najlepsze? Jak powinniśmy to łączyć?
No właśnie, słowo przekąski, kolejna moja alergia.
<laughs> Nie denerwuj się, ja zacznę, ja, ja zacznę się bawić i zobaczę.
<laughs> Czy można przy... Dobrze, zacznij robić coś na śniadanie.
E, czy przekąski, czy w ogóle przekąszać powinniśmy w ciągu dnia. E, wszystko to, co jemy, jest posiłkiem, bo wszystko, o jakie fajne, bo wszystko ma e, kalorie. Tak naprawdę między posiłkami możemy pić wodę. Dlatego takie przekąski typu na przykład e, batony e, zbożowe, e, takie jak na przykład te, bardzo z fajnym składem, bez dodatku cukru, e, mogą być dodatkiem do posiłku albo ewentualnie jego wymiennikiem, kiedy jesteśmy w biegu.
Mhm.
Każdy z nas jest w biegu. E, mamy tak,
No właśnie, poruszyłaś bardzo fajną rzecz, bo mówimy tutaj o zdrowym stylu życia, o przekąskach i ja z automatu odbieram to jako idealne narzędzie dla ludzi żyjących bardzo aktywnie, bardzo sportowo. Ale to, co powiedziałaś, wszyscy jesteśmy aktywni zawodowo, czasami nie mamy czasu.
takie przekąski są dla wszystkich, oczywiście.
Dokładnie.
Czy, czy gotowe owsianki, które wystarczy zalać mlekiem, są naprawdę z dobrym składem. Czy właśnie szybkie musli, czy szybka granola z dodatkiem owoców, skyru, bardzo duża ilość białka, czy po prostu mleka zwierzęcego czy roślinnego.
Wysokobiałkowe musli, dolałem do tego mleka, dołożyłem kiwi, mógłbym dołożyć jeszcze baton, y, banana.
I koniecznie jakieś źródło tłuszczu, żeby te węglowodany wolniej wchłaniały się do naszego organizmu.
O, to jest naprawdę, to jest y, bardzo ciekawe, bo to, co powiedziałaś, wszyscy mówimy, pe- używamy pewnych sloganów, ale w tym też należy zachowywać pewne proporcje, tak?
Jasne, że tak, umiar we wszystkim, urozmaicenie. No i też warto wspomnieć faktycznie o osobach aktywnych fizycznie. Takiego batona, czy właśnie takie musli, albo na przykład masło orzechowe, super sprawa.
To przed czy po treningu mam to zjeść?
Po treningu, żeby szybko uzupełnić stężenie glukozy, żeby nie ścinać własnych mięśni.
Dbam o to. Wy też musicie o to zadbać. A jak miałbym wyjść na trening i chciał zjeść na przykład na godzinę przed coś fajnego, byś mi zasugerowała tutaj jakiś pomysł?
Koniecznie. Na godzinę przed też muszą być węglowodany złożone, białko, czyli na przykład możesz zjeść granolę z jogurtem, z owocami.
Przygotuję.
I ważne, żeby to, te węglowodany w czasie posiłku, w czasie wysiłku bardzo wolno się uwalniały, żeby podczas aktywności fizycznej raptem nie mieć zjazdu energetycznego.
Mhm. No to jest bardzo ważne.
Tak, to ważne.
Zachowujesz się nie jak dietetyka, jak trener.
No trochę też trenuję, chociaż nie widać. <laughs>
Widać, widać. A powiedz mi, jak w tym wszystkim możemy znaleźć pomysł na, na naszych najmłodszych, na nasze pociechy, na dzieciaki? Co one mogą, jak one mogą to wykorzystać? Na przykład idąc do szkoły, drugie śniadanie, trzecie śniadanie, albo uzupełnienie e, tego, o czym cały czas wspominamy w formie lunchu.
Takie jasne. Tak, zdecydowanie wolałabym dać dzieciom właśnie takie coś przygotowane. Słuchaj, w pojemniczek może być też taki na żywność.
Mhm.
Jogurt, granola, owoce, orzeszki. Ja sugeruję moim małym pacjentom, żeby
Czyli skyr to jest jedna rzecz.
granola albo z płatkami owsianymi, z musli,
Połączony z granolą jest bardzo dobry. Dokładamy do tego znowu orzechy?
koniecznie orzechy albo jakieś nasionka i owoce. Wiesz, jakie są najzdrowsze owoce?
Poczekaj, no boję się.
Fioletowe!
Fioletowe, czyli kolor jest ważny?
Kolor jest ważny, to są antyoksydanty.
Mhm.
Też przy aktywności fizycznej ważne, ale wracając do tych naszych dzieci, faktycznie e, takie musli można e, im dać do szkoły zamiast tradycyjnej kanapki. No i dołożyć do tego batonika e, jako fajną alternatywę takich tradycyjnych słodyczy, e, bo dzieci kochają słodycze, niestety nie ma co ukrywać, e, raczej myślą tym smakiem niż rozsądkiem, tak?
Mhm.
Że, że coś może być niezdrowe. Dlatego szukajmy fajnych zamienników tych niezdrowych słodyczy.
Ale pamiętajmy i powtarzajmy jak mantrę. Przekąska jest uzupełnieniem. Może fajnie, tak.
Jest dodatkiem do zbilansowanej, zbilansowanej diety, do tych pełnowartościowych posiłków.
Czyli nie uciekamy od śniadania, lunchu, obiadu albo takiej kolacji, która powinna być delikatna, nie powinna, powiedzmy, być zbudowana na bazie tylko i wyłącznie tłuszczy. Możemy naprawdę śmiało wachlować tym, o czym powiedziałaś, jako posiłkiem głównym, a to wszystko, co znajduje się na naszej stole w formie przekąsek, dokładać idealnie.
Dodatkiem do naszej zbilansowanej diety. Tak.
Też y, warto rozmawiać o tym, warto edukować, jeżeli chodzi o wartości energetyczne, o kalorie, które przyjmujemy.
Pewnie, że tak, bo niestety ponad sześćdziesiąt procent Polaków ma nadmierną masę ciała. Tyjemy teraz najszybciej w całej Europie i nasze dzieci również.
Okej, ja no ten...
Także zwracajmy na to uwagę, że wszystko, co jemy, ma wartość energetyczną. Oczywiście bez przesady, tak? Wszystko jest dla ludzi w odpowiednich ilościach, ale jednak, żeby nie zajadać stresu, nie zajadać nudy, nie zajadać zmęczenia.
Mhm.
To też jest ważne, takie psychologiczne podejście do jedzenia.
No właśnie, to pora przekąsek ma znaczenie? Godzina, o której zasiądziemy na przykład do tego pięknie przygotowanego wspólnie przez nas dania.
Mm. To jest kwestia bardzo indywidualna. Niektórzy potrzebują zjeść więcej w ciągu dnia, ale jednak widzę tą tendencję wśród moich pacjentów, że raczej lubimy podjadać wieczorami, kiedy już cały stres schodzi, chcemy się zrelaksować i łapiemy za te przekąski, więc wtedy też jak najbardziej, ale na pewno mniejsza porcja.
Mhm. Ale powiedziałaś mi bardzo ciekawą rzecz przed programem. Musimy też uświadamiać Polakom, że nie możemy jeść praktycznie non-stop w każdej godzinie albo co trzydzieści minut szukać jakiejś rzeczy, która pozwoli nam, to co powiedziałaś, zajadać stres.
Non-stop. Tak, na pewno przerwy między posiłkami, żeby nasza trzustka, która wydziela insulinę, sobie odpoczywała, bo teraz jest plaga insulinoporności, cukrzycy, różnych chorób metabolicznych i nasz organizm musi się regenerować, tak samo jak my.
Mhm. Dobrze, co ja mogę zrobić, żeby nie mieć tych takich napadów głodu? Nie wiem, czy ja to odpowiednio nazwałem, ale czuję się wtedy momentami pusty, jakby żołądek przykleił się do kręgosłupa. Czy ja mogę wcześniej zareagować?
Na pewno nie powinniśmy się przegładzać. Jeżeli nie mamy ze sobą posiłku o tej godzinie, o której powinniśmy zjeść, nie wiem, jesteśmy na mieście, pracujemy, coś się przedłuża, no to warto wyciągnąć z torebki czy z plecaka taki batonik, czy jakąś drobną przekąskę, żeby szybko zjeść, żeby nie było tak, że kiedy jest już ta możliwość zjedzenia posiłku, my zjadamy takie ilości, że nasz organizm sobie z tym nie poradzi.
Co trzy, co cztery godziny, pięć posiłków, trzy główne posiłki, dwa razy dodatki w postaci przekąsek? Jakie jest najlepsze rozwiązanie?
To też ilość posiłków to jest kwestia indywidualna. Nieważne, czy to jest, są trzy, cztery czy pięć posiłków, tylko ważna jest stałość, żebyśmy codziennie jedli stałą ilość posiłków e, i w miarę o równych godzinach, żeby w ten sposób podkręcać nasz metabolizm.
Mhm.
Na pewno jeżeli ty jesz regularnie, nie wiem, czy tak jest, zauważasz, wierzę w to, wierzę w to, że już o tej godzinie, o której jest posiłek, już czujemy ten głód.
Tak, jest.
I to jest taki sygnał, że ten metabolizm jest rozpędzony.
I wracamy do tego, co powiedziałaś. Nauczmy się słuchać swojego ciała. Jeżeli będziemy jedli regularnie, momentami nie musimy patrzeć na zegarek, żeby mieć świadomość, że nadchodzi pora posiłku, bo otrzymujemy jasny sygnał. Ja uwielbiam poruszać się na konkretnych przykładach. Powiedz mi proszę raz jeszcze, co i w jakich ilościach mogę zjeść. Dzisiaj o godzinie szesnastej pójdę na trening, skończę o siedemnastej trzydzieści. Do, do czego mam usiąść?
Myślę, że od rana możesz spokojnie usiąść do e, takiej owsianki.
Mhm.
E, myślę, że to taka kobieca porcja, więc e, tobie przydałoby się trochę więcej.
Ja lubię masło orzechowe.
No śmiało, śmiało.
Weź gdzieś właśnie... Wplataj proszę w moją, w moją dietę.
Tutaj też, tutaj też to masło orzechowe jak najbardziej e, może trafić.
Do czego je dodajemy?
Albo na przykład do owsianek, albo do koktajli, ale też do dań wytrawnych. Ja często używam masło orzechowe do takich warzywnych potraw jednogarnkowych.
Tutaj tak delikatnie mogę ozdobić tym masłem orzechowym.
A śmiało, jak najbardziej.
Pięknie. Ja nie wiedziałem nawet, że mogę tyle dobrych rzeczy zjeść.
Koniecznie dużo spalasz, to trzeba regenerować swój organizm i go dobrze odżywić.
Dobrze, to złóż jeszcze proszę tak na szybko e, ten boks, e, o którym wspominałaś, jeżeli wyprawiamy naszą pociechę do szkoły.
No to właśnie, rano ta owsianka, później koniecznie coś z warzywami, bo to jest rzecz najważniejsza. Stosunek warzyw do owoców powinien wynosić cztery do jednego w naszej diecie, czyli na cztery porcje warzyw jedna porcja owoców.
Cztery ziemniaki i jabłko?
No, ziemniaki. <laughs>
<laughs> Idę na łatwiznę. To jest dobry moment na edukację. Naprawdę mówmy o tych rzeczach, bo to, co powiedziałaś...
Mówmy zielone, wiesz, zielone przy twojej aktywności fizycznej jest bardzo ważne, przy aktywności umysłowej.
Weź teraz, weź teraz znajdź zielone, zielone ziemniaki.
Sałata, rukola, roszponka, szpinak, jarmuż.
No.
Nie da się, nie da się. <laughs> Ewentualnie fioletowy, a mówiłam, że fioletowy to dobry kolor. Także kanapka, batonik, czy jakiś, jakaś taka owsianka do zalania. Później zbilansowany obiad, kasza albo ryż, albo makaron pełnoziarnisty, źródło białka, czyli albo mięso, albo ryba, albo rośliny strączkowe i warzywa.
Czy możemy, czy możemy bazować na, na takich fajnych przekąskach, na takich fajnych dodatkach cały rok? Czy też uciekajmy od takiej monotonii i dostosowujmy to na przykład do pory roku?
Myślę, że przekąski można stosować przez cały rok takie same. Na przykład, jeżeli jest zima, to możemy takie musli zrobić sobie z mlekiem na ciepło, a jeżeli jest lato i chcemy trochę ochłody, to można to zrobić z jogurtem, na przykład z skyrem.
Dobrze, do skyra banan, czy pewne połączenia twoim zdaniem nie są mile widziane?
A śmiało, jak najbardziej. Banan najlepiej taki mniej dojrzały, żeby było mniej cukru. Chyba że trenujemy, to nie ma to żadnego znaczenia, czy mamy prawidłową masę ciała, no ale stawiajmy jednak na te fioletowe owoce, owoce leśne.
Dobrze. Na bazie e, musli wysokobiałkowego dolałem mleka, dorzuciłem zielone, czyli owoce. Warzywa <laughs> akurat tutaj się nie znalazły, ale oczywiście mamy źródło tłuszczu, czyli orzechy.
Tak.
Zaliczyłabyś mi to na pięć plus.
Zdecydowanie dołożyłabym jeszcze trochę tej witaminy C. Pamiętajcie, że mandarynki, wszystkie cytrusy jemy z tymi białymi błonkami, bo tam jest najwięcej witamin.
Dobrze, wróciłem z treningu, żeby nie przepalać swoich mięśni. Powiedziałaś o tym produkcie, że jesteś z niego dumna. Brawo Łukasz, jesteś wyjątkowy, kuchnia jest twoim odpowiednim miejscem.
Tak, na szybko jeszcze to, albo jeszcze to.
Dobrze, w połowie dnia wsadzimy baton, a po treningu spróbuję wykorzystać skyr. Dodałem granolę. Dodałem, jaki to jest kolor? Fioletowy?
Masło orzechowego?
Nie, masło jest brązowe, te kulki.
Tak, fioletowe, tak.
Fioletowe, a banan traktujesz jako coś jasnego?
Może być.
Dobra.
<laughs> To jeszcze trochę tego koloru bym dodała.
Słuchajcie, autorski, autorski,
A może jeszcze żurawinki?
no i kiwi. Naprawdę? Ale to, wiesz co, pozwoliliśmy sobie na dużo szaleństwa.
A trzeba...
Można bawić się w kuchni smakami, kolorami?
Jasne, w ciągu dnia powinniśmy zjeść siedemdziesiąt procent całej wartości energetycznej codziennych posiłków.
No dobrze, moi drodzy, voilà, my jesteśmy gotowi, powolutku kończymy Onet Rano od kuchni. Ja mam nadzieję, że dostaliście oprócz takiej paczki merytorycznej, dużej wiedzy, pomysł na zdrowe, pomysł na aktywne, dobre życie, bo tego chyba szukamy.
Bo warto, bo dbanie o siebie jest bardzo przyjemne i poprawia jakość życia.
Doktor Hanna Stolińska, dietetyk i Łukasz Kadziewicz żegnają. Onet Rano od kuchni, a my siadamy do jedzenia.